Smartfony BlackBerry to urządzenia zaprojektowane z myślą o biznesowych klientach, bardziej ceniących sobie sprawną obsługę kont pocztowych i kalendarza niż dobry aparat fotograficzny czy zapierający dech w piersiach odtwarzacz audio. Postanowiliśmy jednak sprawdzić, czy wyższy model firmy Research in Motion, Bold 9700, poradzi sobie jako nowoczesne, wszechstronne urządzenie mobilne. Bold 9700 ma wymiary 109 na 60 na 14 mm i waży 122 gramy, co czyni go urządzeniem poręcznym dla użytkowników obydwu płci. Przedni panel, poza typową dla modeli BlackBerry klawiaturą QWERTY i wyświetlaczem, wyposażono w optyczny trackpad, przyciski rozpoczynania i kończenia połączeń, menu i wstecz oraz znajdujące się nad ekranem głośnik słuchawki i diodę powiadomień. W lewy bok wbudowano gniazdo mini jack 3,5 mm, port micro USB, przyciski wybierania głosowego i zaczep smyczki, w prawy klawisze regulacji głośności i spust migawki aparatu fotograficznego. W górną część telefonu wkomponowano dyskretnie blokadę klawiatury i przycisk wyciszania. Z tyłu odnajdziemy głośniczek oraz obiektyw aparatu fotograficznego z diodą LED. BlackBerry Bold 9700 swoim wykonaniem nie zawiedzie wymagających biznesmenów. Jakość użytych materiałów i precyzja ich spasowania stoją na najwyższym poziomie. Elegancji dodaje srebrna obwódka dookoła obudowy. Tylna klapka, nie dość, że zyskuje wizualnie dzięki skóropodobnej fakturze, jest wykończona gumowaną warstwą. Osoby uważające, że to materiał mało pasujący do urządzeń biznesowych, szybko zmienią zdanie i docenią pewny chwyt, jaki daje. Czterorzędowa klawiatura QWERTY Bolda 9700 nie rozpieszcza wielkością, jednak odpowiednio wyprofilowane przyciski czynią jej użytkowanie komfortowym i pozwalają na szybkie wprowadzanie tekstu. Przydatnym dodatkiem jest drugi Shift. W połączeniu z ergonomicznie rozmieszczonymi pozostałymi przyciskami i kompaktowymi rozmiarami otrzymujemy urządzenie, które można sprawnie obsługiwać jedną ręką. Czułość optycznego trackpada jest odpowiednia, by sprawnie i precyzyjnie nawigować po menu czy przesuwać kursor przeglądarki internetowej. Elementy te wyświetlane są na ekranie o przekątnej 2,44 cala, generującym dzięki dużej jak na te gabaryty rozdzielczości 480 na 360 pikseli wyjątkowo ostry obraz, dodatkowo o odpowiednim kontraście i jasności. Czytelność w słońcu nie ulega znaczącemu pogorszeniu. Bezproblemowe użytkowanie modelu BlackBerry Bold to także zasługa zastosowanego procesora o częstotliwości taktowania 624 MHz i pamięci RAM wielkości 256 MB.
Dokumenty i treści multimedialne możemy składować, korzystając z 256 MB wewnętrznej pamięci, rozszerzalnej za pomocą kart microSD. W kwestii łączności do dyspozycji mamy transmisję danych GPRS Edge, HSDPA do 3,6 megabita na sekundę i Wi-Fi w wersji B i G. Praktycznym dodatkiem dla będących ciągle w podróży ludzi biznesu jest wbudowany moduł GPS. Interfejs połączony z autorskim systemem operacyjnym BlackBerry można uznać za wzór konserwatywności. Poza stonowanym menu opartym na ikonach składa się z dziesiątek ekranów wyłącznie tekstowych, co jednak po pewnym przyzwyczajeniu nie utrudnia pracy z telefonem. Szczególnie że płynność nawigacji po opcjach i obsługa poszczególnych aplikacji są wzorowe. Sam pakiet standardowych aplikacji, jak przystało na tę markę, został dobrany z myślą raczej o pracy niż o rozrywce. Bold, poza świetną usługą mailową autorstwa Research in Motion, BlackBerry Internet Service, ma na pokładzie rozbudowany kalendarz pozwalający na sprawne zarządzanie czasem, przygotowywanie harmonogramu spotkań czy połączeń konferencyjnych. Nie zabrakło oczywiście aplikacji obsługującej pliki pakietu Office. Zwolennicy komunikatorów nie będą zawiedzeni. Otrzymają w standardzie nie tylko klienta BlackBerry Messenger, ale również Google Talk, Yahoo czy Windows Live Messenger. Producent przygotował ponadto aplikację klienta Facebooka i Twittera. Przeglądarka www działa z zadowalającą prędkością. Trackpad optyczny dobrze radzi sobie z obsługą kursora. Parametry ekranu są wystarczające, by wyświetlać czytelnie strony internetowe. Akumulator o dużej jak na niedotykowy telefon pojemności 1500 mAh ma pozwalać na 6 godzin rozmów lub pozostawanie w stanie czuwania do 408 godzin. Z naszych doświadczeń przy standardowym użytkowaniu BlackBerry Bold 9700 wytrzymuje bez ładowania prawie tydzień. Choć mamy do czynienia z modelem biznesowym, producent nie zapomniał o multimediach. Bold 9700 dysponuje aparatem 3,2 megapiksela z lampą LED, opcją geotagingu i podstawowymi ustawieniami. Jakość zdjęć jest przeciętna jak na te parametry. Menu mogłoby oferować łatwiejszy dostęp do najważniejszych funkcjonalności. Podczas długich podróży czas skutecznie umilą odtwarzacze. Player audio oferuje czysty i mocny dźwięk również przez głośnik. Aplikacja muzyczna jest prosta w obsłudze, umożliwia m.in. wyświetlanie okładek. Odtwarzacz wideo odpowiednio wykorzystuje potencjał wyświetlacza, w prostej formie oferując obsługę popularnych formatów, takich jak DivX czy XVID.
BlackBerry Bold 9700 nie zawiedzie osób poszukujących kieszonkowego narzędzia umożliwiającego łatwe zarządzanie firmą. Usługa pocztowa pozwalająca na konfigurację do 10 kont e-mail, rozbudowany kalendarz czy edytor dokumentów usprawnią mobilną pracę. Przydatne w podróży mogą okazać się komunikatory internetowe i dostęp do aplikacji społecznościowych. Choć testowana jeżyna nie jest kombajnem multimedialnym, może okazać się całkiem rozrywkowym towarzyszem w podróży, a jej ciekawy wygląd i świetne wykonanie zwrócą uwagę również na mniej oficjalnej imprezie. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać informacje o nowych testach, polub nas na Facebooku, śledź nas na Twitterze, oglądaj nas w Lukr TV, zasubskrybuj nasze filmy na YouTube. Masz pytania, sugestie? Pisz do nas.